Zabierzcie mi gitarę, niechaj odpocznę trochę. Zabierzcie mi gitarę, więcej obelg już nie zniosę. Zabierzcie mi gitarę, nie róbcie pośmiewiska. Jestem prawdziwym Włochem, a Kaśka niech się wypcha.
Dużo emocji, uśmiechu i moc wrażeń artystycznych. Talia jak zwykle stanęła na wysokości zadania i wystawiła spektakl na najwyższym poziomie. Grupa teatralna z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy tym razem zaprosiła na Poskromienie Złośnicy na podstawie komedii Williama Szekspira.
Jak sama nazwa wskazuje, będzie o poskramianiu złośnicy. Główna bohaterka jest osobą bardzo skłonną do złośliwych żartów, osobą, która jest bardzo niemiła i praktycznie terroryzuje wszystkich. I e, oprócz tego znajduje się mężczyzna, który postanawia poskromić naszą złośnicę. Na tym opiera się akcja. Oczywiście będzie dużo wątków pobocznych.
Przygotowujemy się bardzo dokładnie, mamy próby minimum raz w tygodniu. W ostatnim czasie coraz częściej mieliśmy oczywiście przed premierą. Do tej sztuki przygotowywaliśmy się już praktycznie dwa lata, ponieważ przez pandemię musieliśmy przekładać premierę, ale trzymamy kciuki, że wszystko dobrze nam pójdzie.
Po zajęciach, ale w ostatnim tygodniu bywało różnie, ale przede wszystkim to jest masa frajdy i taka bardzo rodzinna atmosfera.
My się integrujemy. Wie pani, sztuka to jest coś ładnego, nie? Wiadomo, jest dużo złości, jest gniew, ale to z tego wychodzi coś ładnego, nie? I dlatego.
My zazwyczaj staramy się właśnie wystawiać e, komedię, ponieważ no, lepiej się je ogląda, mm, czujemy się też w tym lepiej, bo jest to oczywiście śmieszniejsze, możemy się lepiej wyrazić artystycznie. Co prawda dramaty takie zwykłe, takie mm, też się również zdarzały, jednakże rzadziej, ale też sprawiają naprawdę dużo frajdy.
Moim zdaniem głównie tutaj chodzi o te wspólne chwile, które, które możemy spędzić. Wiele zdjęć zrobiliśmy, będzie co wspominać potem. No wiadomo, no, wa- warto wrócić z liceum, potem móc sobie powspominać to. Ja się super bawię.
Bardzo się cieszę, że nie zerwaliśmy z tą tradycją pomimo pandemii i że młodzież tak chętnie się spotykała i online nawet ćwiczyła. Dla mnie to jest ważne, bo tworzenie sztuki teatralnej to jest umiejętność pracy w grupie, to jest umiejętność wystąpień publicznych, to jest coś, co się co zostanie na całe życie z tą młodzieżą. A dla nas to też jest takie święto szkoły, no w ograniczonej ilości widzów, ale nagrywamy. Mam nadzieję, że zobaczą ją wszyscy w szkole i będziemy się cieszyć wspólnie z tego, że tak utalentowaną i tak wspaniałą młodzież mamy. Chciałam powiedzieć, że oni są tacy aktywni, tacy kochani. Po prostu wczoraj też y, oglądałam y, Zwolnionych z teorii, y, angażują się we wszystkie sfery życia, ale ten teatr dla mnie jest bardzo ważny, bo on naprawdę uczy, kształtuje charakter, umiejętności tej współpracy w grupie. Dla mnie to jest niesamowicie ważne i jest to zawsze takie wielkie wydarzenie w naszej szkole.
Na premierze w Domu Kultury Śnieżka pojawili się absolwenci drugiego L O. Swoich kolegów po fachu wspierali również dawni członkowie Talii. Spektakl Poskromienie Złośnicy na podstawie jednego z pierwszych dzieł Szekspira, sądząc po wielkich brawach, zachwycił publiczność.